Dwa kolejne tomy serii komiksowej The Boys, czyli Chłopaki, do scenariusza Gartha Ennisa. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej tomowi czwartemu i piątemu. Tom czwarty nosi tytuł We Gotta Go Now, po polsku Na nas już czas, i został wydany w dwa tysiące dziewiątym roku. Składa się z ośmiu odcinków. W tomie tym chłopaki biorą na celownik potężną organizację superbohaterów o nazwie G-Men, kierowaną przez niejakiego Godolkina. Potem jak jedna z superbohaterek o pseudonimie Silver Kincaid popełniła samobójstwo, Huey zostaje wysłany w charakterze szpiega do młodzieżowej grupy o nazwie G-Wiz. Wszyscy oni są teoretycznie sierotami przygarniętymi przez Godolkina i nie posiadają przeszłości. Huey jest rozdarty emocjonalnie, z jednej strony podziwiając panujące w organizacji braterstwo, z drugiej strony jest zdegustowany seksualnym rozpasaniem jego członków. Ponownie więc odchodzimy tu od głównego tematu serii, jakim jest rozprawa z siódemką. Romans Huey'ego z Annie też nie rozwija się w żaden sposób. Zamiast tego otrzymujemy jednak dość sensownie skonstruowaną, zamkniętą opowieść posiadającą początek, koniec i pewnego rodzaju zagadkę, która jest stopniowo odsłaniana. Można nawet powiedzieć, że to jeden z bardziej konsekwentnie napisanych z dotychczasowych tomów serii, co nie oznacza, że wszystko się tu udało. Mam wrażenie, że intryga jest umiejętnie zawiązana, rozbudza nasze zainteresowanie, natomiast finał jest chyba najsłabszą jej częścią. Ennis nie do końca bowiem wie, co chce tu powiedzieć. Z jednej strony ukazuje jakiegoś rodzaju zwyrodnienie. Ci superbohaterowie to banda seksualnych degeneratów, nie posiadająca żadnego moralnego kręgosłupa. Grupa gówniarzy, którzy dysponują niezwykłymi mocami, ale nikt im nie wytłumaczył, do czego konkretnie mają oni tych mocy używać. Ci superbohaterowie, jeszcze bardziej niż wcześniej, zdają się nie służyć tu do ratowania świata. Są jakby uprzywilejowaną kastą, która otrzymała prawo do łamania wszelkich zasad. Ale z drugiej strony Ennis nie chce potępiać młodych, skupiając swą krytykę na instytucji. Pokazuje, że degenerują się oni dopiero z czasem. I tu pojawia się moim zdaniem problem, czy można być jednocześnie ofiarą systemu i czerpać z niego korzyści. W tomie bardzo wiele jest seksu, wszystko zdaje się kręcić wokół niego. Wszyscy tu z wszystkimi stale kopulują. Huey z Annie w mieszkaniu i w parku, gówniarze z G-Wiz, głównie sami ze sobą, pod prysznicem i oglądając filmy porno. Billy Butcher z sadomasochistycznie nastawioną szefową C I A, Queen Maeve z jakimiś dwoma wynajętymi męskimi prostytutkami. Pytanie tylko, co z tego wynika? Czy Ennis ponownie nie wykorzystuje tych scen, by zainteresować nas czymś w łatwy sposób, odwrócić naszą uwagę od logicznych niekonsekwencji? I potem ma kłopoty w momencie, gdy chce nagle zahaczyć o jakiś poważny dramat. Na przykład gdy każe nam współczuć ojcu, któremu porwanie córki złamało życie, albo gdy dość niespodziewanie ukazuje Godolkina jako jakiegoś szefa organizacji pedofilskiej. I w tym momencie te poważniejsze treści trochę się jednak kłócą z ogólnym tonem tej opowieści, która przez większą część czasu pokazuje gówniarzy dla zabawy sikających na siebie. A finał ponownie spowodował, że zastanawiam się nad ogólną wizją, jaką komiks tu przedstawia, która sprawia na mnie wrażenie nie do końca przemyślanej. Nie mam pewności, jaki jest układ sił pomiędzy chłopakami i poszczególnymi grupami superbohaterów, kto tu jest silniejszy od kogo i dlaczego. Widzimy chłopaków, którzy demolują młodzieżową organizację superbohaterską, co już widzieliśmy wcześniej i co w jakiś tam sposób ma sens, bo w końcu chłopaki to poza Hughiem grupa dorosłych mężczyzn. Ale gdy potem ci sami mężczyźni wyrywają się do ataku na morze autentycznych superbohaterów, czuję się zagubiony, czy Butcher i jego ludzie są silniejsi od tych wszystkich nadludzi faszerowanych Compound V, czy chłopaki są niezniszczalni. Nie jestem też pewny, kto za tymi chłopakami stoi, czy C I A jest potężniejszy od Vought American, czy odwrotnie. Pod tym względem serial telewizyjny prezentował się dla mnie dużo bardziej logicznie. Tom piąty nosi tytuł Hero Spasm i również ukazał się w dwa tysiące dziewiątym roku. Złożony jest z sześciu odcinków i teoretycznie nie jest częścią głównego wątku serii. Co prawdę mówiąc, moim zdaniem nie ma żadnego sensu, bowiem opisana tu historia jest bardziej związana z głównym wątkiem niż na przykład ta, którą widzieliśmy w tomie czwartym. Opisuje, jak siódemka udaje przed opinią publiczną, że wyrusza w kosmos, by walczyć z jakimiś wymyślonymi kosmitami, podczas gdy w rzeczywistości udają się na odizolowaną od świata wyspę, by oddać się niekończącym się orgiom. Tymczasem chłopaki biorą na celownik wiceprezydenta U S A, który jest na usługach firmy Vought i który ma w przyszłości zastąpić urzędującego prezydenta, mimo że jest skończonym debilem. Oglądamy również Homelandera, który bez powodu niszczy samolot pasażerski i chce się przyznać do tego, ale Vought uniemożliwia mu to. Chociaż komiks ten powstał dwanaście lat temu, przedstawiona tu przez Ennisa wizja świata bardzo dobrze wpisuje się w atmosferę, z którą mamy do czynienia obecnie. Wszystko, o czym dowiadujemy się z telewizji, jest kłamstwem wykreowanym przez sprytny P R.
Superbohaterowie pełniący tu rolę współczesnych celebrytów to szumowiny pozbawione jakichkolwiek moralnych zasad, które tylko udają, że ratują świat. Wszystko jest do cna skorumpowane, włącznie z amerykańską polityką, która jest całkowicie na sznurku wszechpotężnej korporacji produkującej superbohaterów. Wiceprezydent, który nie potrafi sklecić jednego sensownego zdania, przypomina to, co widzieliśmy w Transmetropolitan Warrena Ellisa. I na poziomie ideologicznym wszystko to jest bardzo interesujące. Komiks zawodzi jednak na poziomie narracyjnym. Mamy tu do czynienia z wszystkim tym, co w tej serii najbardziej może irytować. Przede wszystkim bardzo mało tu sensownej fabuły. Jest to ogólnie problem związany z głównym wątkiem dotyczącym siódemki, który w żaden sposób nie posuwa się do przodu. Niby coś odkrywamy, ale nie ma to żadnych zauważalnych konsekwencji. Zamiast tego autor wyczarowuje jakąś nową postać, która wydaje się całkowicie zbędna, by ją na koniec uśmiercić i w ten sposób stworzyć wrażenie, że coś się dzieje. Zamiast fabuły mamy jeszcze więcej seksu, ale ten seks jest pokazany bez polotu. Jest go tak dużo, że nie ma żadnego ciężaru. Obrazy niekończących się orgii są tak mechaniczne, że czujemy przesyt i znudzenie. Wielu rzeczy, które się tu dzieją, nie potrafię też zrozumieć i nawet jeżeli mają jakieś uzasadnienie, to w trakcie lektury umknęło mi ono. Nie wiem, czemu Homelander niszczy samolot, co dokładnie chcą uzyskać chłopaki, wdzierając się na wyspę, gdzie odbywa się tytułowy Hero Spasm. Co to za poczwara, którą zrzucają z nieba, jak rozumiem dla odwrócenia uwagi. Co się stało Hughie'emu po spotkaniu z Black Noirem? Bardzo wielu rzeczy muszę się tu domyślać, bo Ennis najwyraźniej zapomniał je wstawić do swojej opowieści. Dlaczego Vought wybrał na przyszłego prezydenta kompletnego idiotę? A jak to się dzieje, że nikt nie zauważył, że ten idiota jest idiotą? Pod wieloma względami nic tu się nie trzyma kupy. Gubię się, kim są wysocy przywódcy Voughta, bo wszyscy są do siebie podobni i żaden z nich jakoś specjalnie się nie wyróżnia. Jest to tym bardziej irytujące, że stale widzimy ich dyskutujących ze sobą. Co jest tu zresztą częścią większego problemu polegającego na tym, że występujące tu postacie są bardzo niedopracowane i to tak ci z jednej, jak i z drugiej strony. Pod względem psychologicznym nie przekonuje mnie ani Homelander, ani Butcher, ani Hughie. Postacie te przypominają ser szwajcarski i niestety jest to wynik lenistwa scenarzysty, który przecież udowodnił, że umie stworzyć wiarygodny rys psychologiczny swych bohaterów. W roli rysowników Derricka Robertsona zastępuje w tym tomie duet John McCrea i Keith Barnes i w zasadzie powinna to być dobra wiadomość, ale okazuje się, że nie jest, bo ilustracje wciąż są słabiutkie, a dodatkowo jeszcze sprawiają wrażenie dość anonimowych. Nowi rysownicy dobrze radzą sobie w licznych scenach seksualnych i to w zasadzie wszystko, co dobrego można o nich powiedzieć. Twarze są bez wyrazu, często narysowane z przymkniętymi oczami.
Kolory przypominają typowe komiksy o superbohaterach i nie oddają mrocznego klimatu tej opowieści. No i rzecz jasna, jak to zwykle w takich sytuacjach bywa, bohaterowie nie są do siebie podobni. Najbardziej chyba Butcher i Starlight.